Nasze zwiedzanie zaczynamy od funkcjonalnej i w pełni wyposażonej kuchni. Jak Państwo widzą, mamy tutaj wszystkie niezbędne sprzęty AGD, lodówkę, płytę gazową, a także sporo miejsca do przechowywania. A teraz przechodzimy do serca tego mieszkania. Jesteśmy w salonie. Jest to idealna przestrzeń do relaksu po ciężkim dniu pracy. Wygodna sofa zaprasza do odpoczynku, a kącik telewizyjny sprawi, że wieczory filmowe będą wyjątkowe. Pomieszczenie jest przestronne, jasne i świetnie doświetlone. Możliwość personalizacji tego wnętrza daje możliwości. Możesz zaaranżować je według swoich potrzeb, niezależnie od tego, czy wolisz minimalistyczny, czy bardziej klasyczny. A teraz przejdźmy do przytulnej sypialni. To idealne miejsce, aby zacząć dzień od promieni słonecznych wpadających przez to duże, współczesne okno, które jednocześnie oferuje wspaniały widok na panoramę miasta. Sypialnia jest urządzona w sposób przemyślany. Duże łóżko zapewnia komfortowy sen, a przestrzeń jest na tyle duża, że bez problemu zmieści się tutaj również szafa lub dodatkowe meble. Zastosowany kolor ściany, jak i miękka tkanina łóżka dodają temu miejscu niezwykłego charakteru. Na koniec z pewnością jesteście ciekawi, co znajduje się za tymi drzwiami. To funkcjonalna garderoba. Co ciekawe, jest to pomieszczenie z własnym oknem, co nie jest częste, ale niezwykle praktyczne. Na zakończenie mamy jeszcze funkcjonalnie zaprojektowaną łazienkę. Jest ona wyposażona w wygodny prysznic, który idealnie sprawdzi się zarówno na szybki poranny start, jak i wieczorne odprężenie. Dodatkowo duży schowek na akcesoria łazienkowe pozwala na przechowywanie wszystkich niezbędnych rzeczy w jednym miejscu, zachowując porządek i estetykę. Wszystko jest tu przemyślane, by zapewnić maksimum komfortu w codziennym użytkowaniu. Podsumowując, to dwupokojowe mieszkanie jest połączeniem funkcjonalności, estetyki i wygody. W odrestaurowanej kamienicy z historią znajdziemy nowoczesne wnętrza dostosowane do potrzeb dzisiejszych mieszkańców. Bliskość komunikacji miejskiej i infrastruktury sprawia, że to miejsce jest idealne zarówno dla osób pracujących, jak i tych, którzy cenią aktywny tryb życia w mieście. Jeśli szukasz mieszkania, które będzie Twoją oazą spokoju, a jednocześnie zapewni wygodę życia w sercu miasta, to jest właśnie to miejsce. Dziękuję za wspólne zwiedzanie. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub chciałbyś umówić się na wizytę, jestem do Twojej dyspozycji.